Przychodzą tu pielgrzymi z daleka, aby się uczyć miłości ojczyzny. Przychodzą ludzie małej wiary, aby się napełnić wiarą niezłomną. Ludzie małego ducha, aby się nasycić bohaterstwem. Ten cmentarz jest jak szkoła, najdziwniejsza szkoła, w której męczennicy uczą ludzi o tym, że ze śmierci ofiarnej wyrasta nowe życie. Groby męczenników są kolebką nowego życia.
Tak pisał Kornel Makuszyński przy odsłonięciu cmentarza Orląt Lwowskich. Chodzi o zwracanie uwagi, że to są te cmentarze bohaterów, przede wszystkim, bo to są ludzie wolni, którzy życie oddali. Oni mogli śmierci uniknąć, za cenę nawet zdrady, ale w życie by uratowali. A jednak dokonali wyboru i właśnie dlatego ich czcimy. To jest jedna motywacja. Dalej, że skoro oni przyjęli jako dar Chrystusa, obdarował ich Pan Jezus swoim życiem, ofiarowali swoje życie w pełni tej świadomości, przynajmniej wielu, dlatego jest to miejsce dumy i chluby, a nie rozpaczy, żebyśmy tu przychodzili i rozdzierali szaty i budzili jakoś w swoich umysłach takiego odniesienia, kto to zrobił, dlaczego i tak dalej. Przychodzimy tu dzisiaj czcić uroczyście pamięć ofiar świętych męczenników II wojny światowej, a to zachęca nas do ich naśladowania i udziału w zasługach i upraszania ich wstawiennictwa dla nas współcześnie żyjących. Tam jest położony akcent na zbrodnię. To tak jakby chciano obudzić u ludzi, którzy tu przybywają. Popatrzcie, co oni zrobili, hitlerowcy, że trzeba ich nienawidzić. Ta narracja już była w roku od 55 się zaczęła. Myśmy ją w 90. latach likwidowali. Ona wróciła znowu. Nie wiem, dlaczego tak ludziom na tym zależy.
Stajemy do apelu pamięci w Lesie Piaśnickim, aby uczcić pamięć spoczywających tu ofiar. Przywołujemy również rodaków zamordowanych przez hitlerowskich oprawców oraz poległych żołnierzy na ziemi pomorskiej podczas II wojny światowej. Pochylamy głowy w skupieniu i zadumie, przywołując pamięć wszystkich, którzy ofiarą swego życia poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła.
Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz!
Ładuj! Salwą!
W myśl prawa naturalnego nasza wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się godność drugiego człowieka. Oznacza to, że tak mam korzystać z wolności, by nie godzić w czyjąś godność, ale by godność każdego człowieka uszanować.
Pojęcie prawdy wymyślanej, prawdy tak zwanej subiektywnej, ono leży u podstaw każdej ideologii, także tej ideologii nazistowskiej, która zrodziła tak wiele cierpień i zadała śmierć wielu ludziom. W tym piaśnickim lesie, w tym miejscu takie memento tutaj odzywa się bardzo, bardzo ważne, abyśmy tych darów ludzkich, darów wolności, darów rozumu nie wykorzystywali przeciwko drugiemu człowiekowi, ale starali się chronić godności każdego człowieka i budować pokój, który jest najcenniejszym darem w relacjach międzyludzkich, ale także w wymiarze ojczyzny naszej.
Mając w pamięci ofiarę krwi poniesioną przez piaśnickich bohaterów, jesteśmy zobowiązani odpowiedzialnie korzystać i pielęgnować te wartości.
W tym roku szczególnie wyeksponowana była rodzina Ulmów tutaj podczas uroczystości.
Piaśnica jest związana przede wszystkim z rodzinami. My różne grupy to wymieniamy, a najmniej rodziny. Dało mi to do pomyślenia też, że dużo tych rodzin jest anonimowych. Właśnie w tej rodzinie chcemy patrzeć na wszystkie rodziny, które tu zginęły, chociaż nie umiemy ich ani po nazwisku nazwać. W niej właśnie widzimy każdą z tych osób, nawet bezimiennych, tak w rodzinie Ulmów patrzymy na całą rodzinę, które tutaj zginęły. Nie? To, co właśnie Kornel Makuszyński pisze, że teraz te cmentarze nasze stają się właśnie tą szkołą dalszego wychowania, które ono w tych początkowym było w rodzinie. Tak jak jest to normalnie. Najpierw rodzina wychowuje, szkoła, kościół służą pomocą rodzinie.
Twego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, ją przynosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie Zbożny pobyt po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison.